Sony nie chce oddawać pieniędzy, Insomniac Games uczy Ubisoft, a Hyrule Warriors dostało nowy trailer. pięćdziesiąty dziewiąty Gość Niedzielny pojawia się dość późno, bo weekend i w ogóle, ale jest. Nie ma co prawda ponad czterdziestu minut, no ale przecież E trzy nie jest co tydzień. Oglądajcie! Bungie i Sony są dumne z liczb, które wyprodukowali gracze uczestniczący w Alfie Destiny, ale powiedzmy sobie wprost, że mają ku temu dobre powody.
The icon that kinda looks like a speedometer is similar to the guild quest.
Odbyło się prawie sześć i pół miliona gier, tysiąc sto dziewięćdziesiąt pięć Deathless medali w Crucible, cztery tysiące trzysta pięćdziesiąt sześć rozkwaszeń przy pomocy Sparrowa, cztery miliony śmierci przy pomocy ciężkich broni, ponad dwadzieścia jeden i pół miliona eliminacji oponentów przy użyciu specjalnych zdolności i niewiele więcej egzekucji dokonanych drugorzędną bronią oraz niemalże sto sześćdziesiąt milionów killi przy pomocy normalnego oręża.
You have to go survey an area or group of enemies. All you need to do is go to the marker on your map and look around that area.
Nieźle, jak na kilka dni rozgrywki, w czasie której był dostęp do mniej niż dziesięć procent terenu gry. Przy okazji, jeśli wierzyć Amazonowi, zawartość ekskluzywna dla PlayStation trzy i cztery pojawi się na Xboxach najwcześniej jesienią przyszłego roku, co oznaczałoby jeden z najdłuższych okresów czasowej ekskluzywności zawartości dla platformy, bo te zwykle kończą się po miesiącu, maksimum dwóch.
The icon with the diamonds and then the four small diamonds surrounding it is a kill enemy station. Grab it and kill enemies until you're at one hundred percent.
I Sony nie ma pieniędzy? <laughs> Czarnuchu, proszę. Natychmiast jasnym stało się, dlaczego Sony ma tyle pieniędzy. Bo nieco ograbiło ludzi przy okazji The Last of Us. To znaczy, wiedzieliśmy od dawna, że cena remastera na P S cztery będzie kretyńsko wysoka i cała masa ludzi po prostu się buntowała przeciwko takiej polityce cenowej, po czym i tak zamawiali grę, by teraz odkryć, że cena nagle nie wynosi sześćdziesiąt dolarów, a czterdzieści dziewięć dziewięćdziesiąt dziewięć. Zaczęły się pojawiać pytania typu: gdzie moja dycha? Czy mogę odzyskać ją drogą pocztową oraz dlaczego autor Gościa Niedzielnego ma taki czysty s-... Nie, chwila, to nie ta grupa. Tak czy inaczej, Sony kazało się iść wypchać ludziom, którzy chcieli zwrotu swojej dychy, ponieważ w warunkach użytkowania PlayStation Store jest jak w napisane, że zwrotów kasy ani opcji rezygnacji z preordera nie ma. Z jednej strony, teoretycznie powinniśmy czytać Terms of Use, ale z drugiej, takie postępowanie Sony jest po prostu nieco nie fair. Co nie zmienia faktu, że mamy półtora roku ekskluzywnej zawartości do Destiny. Czyimś kosztem. Hidetaka Miyazaki, reżyser Bloodborne, zdradził kilka szczegółów dotyczących swojego najnowszego cyfrowego dziecka i dowiedzieliśmy się, że gra ma zawierać o wiele więcej animacji niż poprzednie tytuły tego pana, głównie ze względu na większą ilość pamięci. Będzie możliwość ulepszania broni, a śmierć nie będzie aż tak częsta jak w Demon's Souls, kara za poniesienie jej zaś nie będzie aż tak surowa. Autorom tytułu zależy na tym, by nie odrzucać i nie zniechęcać gracza, co jest jak najbardziej sensowne i mam nadzieję, że faktycznie uda im się znaleźć właściwy balans. Premiera gry już na początku przyszłego roku, czekam z niecierpliwością.
Mamy garść wieści z obozu Sunset Overdrive. Po pierwsze, wiemy już, że gra nie będzie działała w dziesięć osiemdziesiąt p, a ograniczy się do dziewięćset p i trzydziestu klatek na sekundę, więc mamy kolejnego już eksa, który niestety nie rozwinie natywnego Full H D i nie zrekompensuje tego nawet wyższym framerate'em. Nie oznacza to jednak, że gra w jakikolwiek sposób będzie zła, ba, wręcz głęboko wierzę, że nadal będzie gniotła i braku tych stu osiemdziesięciu linii się po prostu nie zauważy, ale szkoda, że nie udało się Insomniakom dopiąć wszystkiego na ostatni guzik. To jednak powiedziawszy, po mistrzowsku wbili szpilkę w Ubisoft, demonstrując, że wrzucenie do gry asasyna płci pięknej nie jest trudne i umieszczając dokładnie taką postać w najnowszym odcinku Sunset T V. Jasne, w wypadku nowej gry autorów Ratcheta nie trzeba opracowywać nowego modelu animacji, a ze względu na to, że wszystkie ubrania pasują do wszystkich modeli, można nawet być kolesiem latającym w spódnicy, ale mimo wszystko ładnie zrobiony Insomniac. W kąciku Halo szybka wzmianka o nowym kosmicznym Spartiacie, czy też Spartaninie. Cholera wie, jak się odmienia pobratymców Master Chiefa. Chodzi o tego, który w każdym razie stoi nad nim na materiałach promocyjnych Halo pięć. Agent Locke, bo tak nazywa się ów jegomość, to główny bohater Halo Nightfall Ridleya Scotta, którego historię poznamy właśnie w serialu mającym się pojawić jeszcze przed premierą gry. Master Chief oczywiście jest nadal głównym bohaterem gry, żeby była jasność. Bonnie Ross dodała nawet, że chociaż Halo pięć traktuje o przyszłości ukochanego przez masy bohatera, to klucz do owej przyszłości znajduje się w jego przeszłości. Boże, jakie to oryginalne i zawiłe. Halo The Master Chief Collection także przemknęło przez radary w minionym tygodniu za sprawą ponownych deklaracji, że gry mają działać w dziesięć osiemdziesiąt p przy sześćdziesięciu klatkach na sekundę, mieć integrację z Twitchem oraz nową zawartość zapewniającą większy wgląd w uniwersum. Ponadto dowiedzieliśmy się, jak będzie wyglądać kooperacja w odświeżonych grach i tak, dwie pierwsze części Halo będą oferowały dwuosobowego koopa zarówno przez sieć, jak i na split screenie, zaś trójka i czwórka pozwolą na zabawę do czterech graczy w ramach jednej sieci i dwóch w trybie podzielonego ekranu. Cudownie! Pigułę Microsoftu zaczynamy od tego, że najpewniej możemy porzucić wszelkie nadzieje na nową, pełnoprawną część Fable, ponieważ Lionhead dłubie nad zupełnie nowym I P.
This is where we can discover the stories and characters about you. This is Bright Lodge, the social heart of Fable Legends, and your home in the game.
Póki co jest to co prawda jedynie osiem osób, ale kiedy cała reszta studia krząta się wokół Legends, wątpię, by znalazł się kompetentny zespół pracujący nad czwórką.
Say hello to Sterling. He's a classic Fable character.
Tak, to bardzo fajnie, że brytyjskie studio ma zamiar zrobić coś zupełnie nowego i jest spora szansa, że będzie to kawał porządnego kodu, ale Fable...
In this growing town, you and your friends find and begin your quest. You'll also encounter many of the heroes you'll team up with.
Ja bardzo proszę. Aha, i fani Black and White, nie ekscytujcie się, ponieważ powrót waszej marki jest niemalże wykluczony.
Here are just a few. Weezer, a hero of will.
Jedną z największych bolączek Forza Motorsport pięć były mikrotransakcje, które spowodowały niemały shitstorm zaraz po premierze gry, w której można było albo zapłacić, by mieć dostęp do najlepszych samochodów, albo grindować jak wariat i nie mieć życia, ale jeździć czymś z najwyższej półki. Tego błędu, na szczęście, nie powtórzy Forza Horizon dwa, w której mikrotransakcji ma nie być w ogóle, a samo odblokowywanie nowych samochodów powinno być łatwe i sprawiać przyjemność, co jest zdecydowanie fajne. Bardzo czekam na premierę, która ma mieć miejsce już pod koniec września. W dziale Nintendo rozpoczynamy od Bayonetty, która będzie mogła zakładać stroje innych bohaterów gier Nintendo i tym samym zyskiwać specjalne umiejętności. I tak, wskoczenie w ciuchy Princess Peach pozwoli naszej czarownicy na przyzywanie Bowsera okładającego oponentów gradem ciosów, zaś ubrana we wdzianko Linka i uzbrojona w szurabę zyska możliwość przecinania przeciwników, a dodatkowo przy otwieraniu skrzyni rozlegnie się muzyka znana z serii The Legend of Zelda. Jeśli zaś ukradnie zbroję Samus, będzie mogła... Serio? Będzie mogła obniżać i podnosić wizjer w czasie cutscenek. Szał. Aż mnie boli serce od czekania na nowego Metroida, a oni taką chałę odpierdzielają. Przepraszam, wybaczcie fani Nintendo, ale po prostu mam dość. Wychodzę. Chociaż nie, muszę skończyć ten odcinek. Pojawił się nowy zwiastun Hyrule Warriors, traktujący w całości o Linku i muszę przyznać, że ilekroć widzę tą grę na trailerach, z aprobatą kiwam głową, bo chociaż brakuje w niej krwi i nie szokuje ona jakąś doskonałą grafiką, to wygląda na coś, przy czym można się po prostu odstresować. Sam Link zaś nabiera nowej, fajnej dynamiki i elegancko łoi dupska oponentów. Nie jest on jedyną grywalną postacią, ale dobrze wiedzieć, że nikt nie poleciał sobie po łebkach i mamy tutaj całkiem sensowny zestaw ruchów. Grand Theft Auto pięć w wersji na Next Geny było jednym z większych zaskoczeń konferencji Sony, ale teraz, kiedy kurz po E trzy opadł, pojawiło się porównanie zestawiające sceny ze zwiastunu z tymi pochodzącymi z gry w wersji na poprzednią generację i prawdę powiedziawszy, można mieć trudności z dostrzeżeniem, że to ten sam tytuł, bo programiści musieli włożyć masę pracy w to, by gra zaczęła tak wyglądać. Jest kompletnie zmieniona woda, o wiele więcej roślinności i zwierzyny, zasięg widzenia i szczegółowość zaliczyły chory wręcz skok, modele pojazdów, budynków i postaci uległy znacznej poprawie, a ponadto mamy po prostu boskie oświetlenie. Gdyby Ubisoft wstrzymało się z wydaniem Watch Dogs jeszcze do jesieni, ta gra w ogóle by się nie sprzedała, bo G T A pięć by ją po prostu zdmuchnęło. Jest i będzie moc. Zdecydowanie. Do sieci trafił nowy dziennik dewelopera oraz jedenaście minut rozgrywki z Valiant Hearts The Great War i muszę powiedzieć, że zostały trzy dni do premiery, a ja jestem wręcz niezdrowo podjarany, bo oto maluje się perspektywa grania w coś, co poza piękną oprawą graficzną będzie oferowało świetną historię, zbieractwo, jak mogliśmy zauważyć, oraz masę faktów historycznych podanych w łatwej do przyswojenia formie.
That spoke particularly to the team because they had family ancestors who fought in World War One. Et puis on en a sorti des clés, des lieux clés, des batailles qui ont marqué tout le monde. Faire appel aux sentiments hein, euh, des joueurs autour de ces destins à la Première Guerre mondiale. That's why in the game we have what we call historical facts. When you're playing the game, sometimes you have an info dedicated to something you did in the game.
Gameplay może nie szokuje swoją innowacyjnością, ale już teraz widzę, że ogrywanie Valiant Hearts będzie mega, mega przyjemne, nawet jeśli nieco schematyczne.
Avec des photos en plus colorisées de la série documentaire.
Czekam! Wielkimi literami Ubisoft, bierzcie moje pieniądze i dajcie mi to na dysk P S cztery. Teraz. O ile Insomniac Games może pokazywać Ubisoftowi środkowy palec w kwestii umieszczenia w grze grywalnych kobiecych postaci, to w kategorii technikaliów to właśnie francuski deweloper najpewniej będzie górą, ponieważ zapowiedziano, że Assassin's Creed Unity powinno działać na P S cztery i Xbox One nie tylko w dziesięć osiemdziesiąt p, ale także w sześćdziesięciu klatkach na sekundę. Nie wiem, ile dusz dziewic będą musieli sprzedać diabłu, żeby osiągnąć taki rezultat, ale jestem jak najbardziej za, bo wysoki framerate to dobry framerate. I mam radę dla przedstawicieli Glorious P C Master Race, którzy zaraz będą chcieli wyjechać w komentarzach z tekstem nie da się zrobić czegoś takiego na P S cztery i Xbox One, a owa rada brzmi: zamknijcie się.
Świat wyścigów stoi wyścigami długodystansowymi i wie to każdy, poza Danem Greenawaltem siedzącym za sterem Forzy, który twierdzi, że nikogo one nie obchodzą, podobnie jak cykl dnia i nocy oraz zmienne warunki pogodowe. Pozdrawiam, Dan, żyj dalej w swoim własnym, wyimaginowanym świecie, podczas kiedy wszyscy inni będą jeździli w solidnych, wymagających eventach. Takich jak na przykład dwudziestoczterogodzinny wyścig w Le Mans, który zawita do Project Cars w całej swojej glorii i chwale, pełnej długości i stawce liczącej pięćdziesięciu pięciu kierowców. Teraz tylko czekać, aż pojawią się jakieś wywalone w kosmos kierownice do P S cztery i Xbox One, zebrać dwójkę znajomych w garażu i zapierdzielać okrągłe dwadzieścia cztery godziny, zmieniać się i dobrze się bawić. Uff, jest moc! W zeszłym tygodniu mogłem narzekać, że Wiedźmin trzy wygląda na zbyt prostego, ale, jak się okazuje, nie pomyliłem się zbytnio, ponieważ gra była odpalona właśnie na poziomie łatwym po to, by pokazać, jak wygląda walka jako taka, bez wdawania się w jakieś szczególne techniki wyrywania bebechów oponentom. To zdecydowanie dobra wiadomość, bo chcę, by ten tytuł był potwornie wymagający, a okoliczne nerdy padały na kolana po tym, jak im powiem, że ukończyłem tą grę na najwyższym poziomie trudności. Czy coś. Hołdy, te sprawy. O wiele mniej dobrą wiadomością jest fakt, że deweloper trzymał od groma materiałów związanych z grą na Google Drive i potem, jak ktoś na ów Drive'a się dostał, materiały wypłynęły do sieci. Strzeżcie się spoilerów, stąpajcie ostrożnie po internetach i w ogóle. Strach się bać. To już wszystko w pięćdziesiątym dziewiątym epizodzie Gościa Niedzielnego. Dziękujemy serdecznie za uwagę i usłyszymy się ponownie za tydzień. Musicie mi wybaczyć długość tego odcinka, ale nie było za bardzo o czym mówić i nie co tydzień można mieć czterdzieści kilka minut materiału. Niemniej, dzięki za obejrzenie. Pamiętajcie, że już we środę do sklepów trafi dwieście trzeci numer P S X Extreme, więc przygotujcie kasę, kupcie i czytajcie z niego wszyscy. Tymczasem zaś trzymajcie się ciepło. Cześć!